Cześć! Oto druga lekcja z serii Podstawy norweskiego. Jeżeli nie widzieliście jeszcze części pierwszej, link do niej znajduje się w opisie pod tym filmikiem. Do dzieła. Å ha tid, å ha tid znaczy mieć czas. Å ha tid. Jak powiedzielibyście mam czas? Jeg har tid. Jeg har tid. Dzisiaj to po norwesku i dag. I dag. Powiedzcie teraz mam czas dzisiaj. Jeg har tid i dag. Jeg har tid i dag. On ma czas dzisiaj. Han har tid i dag. Han har tid i dag. Zadajemy pytanie, czy on ma czas dzisiaj? Har han tid i dag? Har han tid i dag? No i tutaj przypomnę tylko, że jako że jest to pytanie, najpierw stawiamy czasownik, a potem podmiot. Har han tid i dag? Powiedzcie teraz, on nie ma czasu dzisiaj. Han har ikke tid i dag. Han har ikke tid i dag. Zadajemy pytanie. Masz czas dzisiaj? Har du tid i dag? Har du tid i dag? Tak więc powiemy jeg har tid, du har tid, hun har tid, han har tid. Żeby natomiast powiedzieć my mamy czas dzisiaj, mówimy vi har tid i dag. Vi har tid i dag. Tak więc vi znaczy my. Vi har tid i dag.
A jak powiedzielibyście, nie mamy czasu dzisiaj? Vi har ikke tid i dag. Vi har ikke tid i dag. A jak powiedzielibyście, jemy pizzę dzisiaj? Vi spiser pizza i dag. Vi spiser pizza i dag. Pijemy kawę dzisiaj. Vi drikker kaffe i dag. Vi drikker kaffe i dag. Nauczmy się nowego czasownika. Å være. Å være znaczy być. Å være. Ten czasownik to nasz pierwszy wyjątek. W przypadku tego czasownika nie dodajemy końcówki r, tak jak to normalnie byśmy zrobili, a w czasie teraźniejszym mówimy er. Tak więc, żeby powiedzieć my jesteśmy, mówimy vi er. Vi er. W domu to po norwesku hjemme. Hjemme. Jednym słowem. Jak powiedzielibyście, jesteśmy w domu? Vi er hjemme. Vi er hjemme. Nie jesteśmy w domu dzisiaj. Vi er ikke hjemme i dag. Vi er ikke hjemme i dag. Jemy pizzę w domu. Vi spiser pizza hjemme. Vi spiser pizza hjemme. Pijemy kawę w domu.
Vi drikker kaffe hjemme. Vi drikker kaffe hjemme. Wy to po norwesku dere. Dere. Powiedzcie teraz, wy jesteście w domu dzisiaj. Dere er hjemme i dag. Dere er hjemme i dag. Nie jesteście w domu dzisiaj. Dere er ikke hjemme i dag. Dere er ikke hjemme i dag. Jesteście w domu dzisiaj? Uważajcie, mamy tutaj pytanie. Er dere hjemme i dag? Er dere hjemme i dag? Nå znaczy teraz. Nå. Zapytajcie, jesteście w domu teraz? Er dere hjemme nå? Er dere hjemme nå? Nie jesteśmy w domu teraz. Vi er ikke hjemme nå. Macie czas teraz? Har dere tid nå? Har dere tid nå? Nauczmy się nowego wyrażenia. Å gå på jobb. Å gå på jobb znaczy iść lub chodzić do pracy. Å gå på jobb. Żeby powiedzieć oni idą do pracy, mówimy de går på jobb. De går på jobb. Tak więc de znaczy oni lub one. De. Powiedzcie teraz, oni nie idą do pracy.
De går ikke på jobb. De går ikke på jobb. Czy oni idą do pracy? Zadajemy pytanie. Går de på jobb? Går de på jobb? Czy oni idą do pracy dzisiaj? Går de på jobb i dag? Czy oni mają czas dzisiaj? Har de tid i dag? Har de tid i dag? Czy oni są w domu teraz? Er de hjemme nå? Er de hjemme nå? Zróbmy sobie podsumowanie tej lekcji, w której to nauczyliśmy się kilku nowych wyrażeń, słów, jak i zaimków osobowych w liczbie mnogiej. Pierwsze wyrażenie: å ha tid. Vi har ikke tid i dag. Nie mamy dzisiaj czasu. Kolejne wyrażenie: å være hjemme. Å være hjemme. Er dere hjemme nå? Jesteście teraz w domu? Tutaj musimy uważać, dlatego że å være, być, jest dość szczególnym czasownikiem. Nie dostaje on, tak jak zdecydowana większość czasowników, końcówki r, a zupełnie inną formę r. Er dere hjemme nå? Å gå på jobb. De går på jobb i dag. Oni idą do pracy dzisiaj. Jeżeli szukasz skutecznej metody nauki języka norweskiego, sprawdź nasz kurs Norweski od podstaw na dogadajsie.com, w którym to krok po kroku nauczymy Cię norweskiego poprzez mówienie. Link do kursu znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Do zobaczenia niebawem.